Dobry, witam Was bardzo serdecznie. Moje nazwisko Piotr Otto. Ja od lat piętnastu bodajże zajmuję się różnymi nurtami związanymi z rozwojem osobistym. Generalnie odnalazłem się w hipnoterapii, w hipnozie. Po drodze miałem różne nurty, między innymi nurty rosyjskie, które też są bardzo ciekawe, aczkolwiek w Polsce w ogóle nieznane. Zostałem przy hipnoterapii, dlatego że hipnoterapia moim zdaniem jest jednym z najskuteczniejszych sposobów do tego, żeby dotrzeć do swojego wewnętrznego ja. Na początek chciałbym Was poprosić o to, żebym mógł się zwracać w, w pierwszej osobie liczby pojedynczej, czyli że będę mówił do ty, jako do ciebie i kobiety, mężczyzny i do sali. Więc chciałbym ci powiedzieć, że hipnoterapia jest metodą bardzo taką dosyć analityczną, wbrew temu, czym została do tej pory obłożona, ponieważ ona funkcjonuje dzisiaj jeszcze gdzieś tam troszeczkę w sferze ezoteryki. Moim zadaniem, moją misją, między innymi to, że tutaj jestem, jest to, żeby tą hipnoterapię wyprowadzić z cienia i wprowadzić ją w stronę bardziej analityki, bardziej psychologii, bardziej klinicznej. Generalnie ja pracuję w nurcie zbliżonym do nurtu klinicznego, nie zajmuję się wywoływaniem duchów, nie zajmuję się wcieleniami, znaczy prowadzeniem ludzi do wcieleń, aczkolwiek regresja w hipnoterapii jest narzędziem równoprawnym do każdego innego. Jeżeli umysł ludzki zaprojektuje sobie obrazy, które mogłyby świadczyć albo mogą mu mówić jemu, że znalazł się w jakiejś innej obcej przestrzeni, no to są w tym momencie dwie możliwości. Albo jest to projekcja umysłu, albo jest to coś, o czym nie wiemy i nie potrafimy udowodnić. Ja bym się tutaj nie upierał ani przy jednym, ani przy drugim. Generalnie w hipnoterapii regresja jest prowadzona nie po to, żeby zostać Kleopatrą albo Napoleonem kolejnym, tylko po to, żeby dotrzeć do sedna problemu, to znaczy do źródła problemu, z którym przychodzisz na hipnoterapię. Jeżeli twoim problemem jest lęk przed nożem, to wtedy przy pomocy regresji hipnotycznej dochodzimy do momentu, kiedy ten lęk pojawił się po raz pierwszy. Pokazujemy, wyciągamy emocje, wyciągamy sytuację, którą umysł sobie zaprojektował po to, żeby on mógł sobie zrozumieć i wypracować nowe strategie, które będą pozbawione lęku przed nożem, jeżeli już o tym zaczęliśmy. E, mówimy dzisiaj tutaj o uzależnieniach i ja chciałbym się na tym skupić. Ja chciałbym was zapytać, czy, czy ktoś we własnym, w waszym życiu od dziecka, w, na drodze edukacji nauczył was zadawać pytania samemu sobie? Samemu sobie.
Jest ktoś taki? Okej. No tego się właśnie obawiałem. My w naszym procesie tutaj edukacji, wychowania jesteśmy uczeni wyrokowania, czyli jesteśmy uczeni oceny od, od małego dziecka. Ten jest taki, tamten jest taki, tamten się źle uczy, tamten źle ubrany. Oceniamy również siebie, bo to jest też język, który jest w środku w nas. My nie zadajemy sobie pytań dlaczego. My, za, my, my twierdzimy, że nie wiem, dostałem dwóje, że coś mi nie poszło. Ale nie, nikt mnie nie, nie nauczył mnie nikt pytania, dlaczego mi coś nie poszło. Dlaczego? To jest najważniejsze pytanie w życiu jest dlaczego. Dlaczego ja czuję coś, dlaczego ja, dlaczego ja czuję to, a nie czuję tamtego. Ja chciałbym nawiązać do tego, o czym mówiła Agnieszka tutaj, o tym, że właściwie do dwóch rzeczy, o których mówimy Agnieszka. Pierwsza rzecz to jest ja. Pierwsza rzecz to jest ja. Jesteśmy uczeni naszego ja. Jesteśmy uczeni tego, że ja muszę, że ja muszę nadążyć, że ja muszę się podobać, że ja muszę spełniać czyjeś wymagania. W ogóle nie jesteśmy uczeni tego, żeby zadać sobie pytanie dlaczego. Dlaczego muszę? Dlaczego muszę spełniać czyjeś wymagania? Dlaczego nie mogę być takim, taką, jaka jestem? Dlaczego? Dlaczego pojawiają się we mnie emocje? Dlaczego pojawia się lęk? Dlaczego pojawia się złość? A pojawia się dlatego, że mam niezaspokojone jakieś potrzeby. Kiedy się może pojawić lęk? Na przykład no, jesteśmy dorośli. W relacji damsko-męskiej. Kiedy się pojawia frustracja, kiedy się pojawia lęk? Kiedy mam niespełnioną potrzebę. Ja już nie mówię tutaj o potrzebach seksualnych czy potrzebach związanych z ciałem, ale mam niezaspokojoną potrzebę uwagi. Na przykład chcesz coś powiedzieć swojemu mężczyźnie, a on jest zajęty czymś innym, co się pojawia? Pojawia się złość, pojawia się lęk, pojawia się frustracja, pojawiają się tysiące różnych innych uczuć, których my tak naprawdę nie potrafimy nazwać. Uczył was ktoś kiedyś nazywania swoich emocji? <laughs> Tak? A ile emocji mamy? Tak mniej więcej, no chociaż rzuć. No są, zasadniczo są dwie szkoły co do emocji. Tak, jedna mówi czterdzieści, druga mówi sześć. Ale tak naprawdę, gdybyś miała się zastanowić nad tym, co czujesz, to byłoby ciężko nazwać to, co czuję, przełożyć na słowo i nazwać to jakąś konkretną emocją.
Ja w tej chwili jestem podekscytowana całą sytuacją, która tutaj się dzieje.
Okej, okej. W związku z tym, że ponieważ ja, ty nie byliśmy uczeni zwracania tego, co ja czuję, jakie mam potrzeby, no to jeżeli mam uczucie, emocję, która jest emocją, którą nazywamy złą, aczkolwiek nie ma takich emocji, bo każda jest potrzebna, no to mam wtedy tendencję do tego, żeby uciekać.
Taką ucieczką najprostszą w wieku dwunastu lat, jak Agnieszka wspomniała, zaczynam uciekać w coś, co mam pod ręką. A co mam pod ręką? Piwo mam pod ręką na przykład. Piwo mam pod ręką, mam pod ręką wino, mogę mieć pod ręką, no dzisiaj świat oferuje dużo więcej niż piwo i wino, więc złapię sobie to, co zaoferuję, odcinam się i to się nazywa dysocjantem. Zdysocjuję się. Znacie, oczywiście jesteście Państwo, jesteście studentami nauk humanistycznych, więc nie, nie będzie to słowo nowe. Jesteś... Szukam dysocjantu. Dysocjuję się, odcinam się od tego, co, co czuję. Co to oznacza? Jeżeli ja się odcinam od tego, co czuję, to ja zaczynam oddalać się od tego, co ja w ogóle czuję. Ja zaczynam rezygnować z emocji złych i z emocji dobrych, o ile tak możemy je nazwać. Z tych emocji, które sprawiają radość i z tych emocji, które sprawiają cierpienie. Zaczynam wchodzić w pewien ciąg, który prowadzi mnie do tego, żeby wyjść zupełnie, stracić, zatracić emocje, spłaszczyć je na maksa. Spłaszczę emocje, bo ja nie lubię czuć, bo, bo w pewnym momencie zaczynam się obawiać, że jeżeli czuję, że jeżeli czuję emocję, która nie jest dla mnie przyjemna, to ja będę musiał w to wejść, będę musiał coś z tym zrobić, będę się musiał zastanowić nad tym, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ja coś czuję? Dlaczego muszę uciekać od tego, co czuję? Dlatego, że nie mam świadomości swoich potrzeb. Kto z was ma świadomość swoich potrzeb? Takich, no nie takich podstawowych, powiedzmy, że no jedzenie czy potrzeba miłości, ale tych potrzeb jest kilkadziesiąt skatalogowanych, których y, prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent z was, z nas nie ma pojęcia o tym, że jest taka potrzeba. To są właśnie takie potrzeby, które, które jak mówi Marshall Rosenberg w książce, którą tutaj Agnieszka powołała, Porozumienie bez przemocy, jedną z podstawowych założeń porozumienia przemocy, bez przemocy, czyli języka empatii, języka miłości, jest to, że emocje są językiem potrzeb. Bardzo proste stwierdzenie, natomiast jak ważne. Jeżeli ja czuję emocję, która jest emocją nieprzyjemną, to znaczy, że mam niespełnioną jakąś potrzebę, która jest moją potrzebą podstawową, a której moje własne ja bardzo potrzebuje. Potrzebuję potrzeby. Fajna konstrukcja, ale tak to mniej więcej jest. Skoro moje własne ja potrzebuje czegoś, czego nie mogę dostać z zewnątrz, a nie potrafię sobie w żaden sposób z tym poradzić, to szukam dysocjantu. I takim dysocjantem są właśnie między innymi środki psychoaktywne. Takim dysocjantem, o której tutaj Agnieszka bardzo fajnie wspomniała, to jest właśnie zamiana, bardzo fajnie to się składa w całość, bo to jest zamiana jednego nawyku w drugi. Czyli zamieniam dysocjant na pasję. Pasją w przypadku tutaj Agnieszki, o której wspomniała o tym, że było pływanie.
Działalność fundacji polega między innymi na tym, żeby zamieniać, zamieniać nawyki, zamieniać szkodliwe nawyki na pasję, żeby kierować dzieci, kierować młodzież w stronę pasji, dysocjować, pozwolić, pozwolić im się dalej dysocjować, tylko w zdrowy, właściwy sposób. Ale spotkaliśmy się tutaj po to, właściwie ja wyszedłem tutaj po to, żeby powiedzieć coś troszkę o hipnozie. Jakie macie Państwo, jakie macie w ogóle po zdanie o hipnozie? Jak? Nie wierzę, dobra, fajnie, tacy są najlepsi. Strach, strach, okej. Tak? E, tak, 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 zaraz za chwilę o tym powiem, dlatego chciałbym zacząć na, na, na początku od tego, żeby, żeby się dowiedzieć od was, czym dla was jest hipnoza. Magiczne słowo, prawda? Okej. Tak, tak. Właściwie i tak, i nie. Hipnoza to jest, jest takim stanem pełnej koncentracji na swoim wewnętrznym problemie, na swoim wewnętrznym ja. Jest stanem takim, w którym y, poprzez zastosowanie pewnych... Tak, właściwie i tak, i nie. Bo hipnoza jest tak naturalnym stanem świadomości jak sen. Sen jest tak samo równie naturalnym stanem. W hipnozie powodujemy to, że poprzez odpowiednie techniki, poprzez odpowiednie techniki powodujemy to, że wygaszamy wszystkie dodatkowe inne procesy myślowe i koncentrujemy, kierujemy koncentrację, kierujemy koncentrację na problem, z którym, z którym pracujemy. Czyli jak zacząłem już od tego lęku przed nożem, niech już tak zostanie. Poprzez techniki pracy hipnoterapeutycznej powodujemy to, że spowalniamy fale mózgowe i odsuwamy wszystkie inne problemy, wszystkie inne myśli odsuwamy, koncentrujemy się tylko na tym, skąd wziął się lęk przed nożem. I w tym momencie umysł potrafi skierować, tak jakby porównując go do komputera biologicznego, powinien, może skoncentrować całą swoją moc obliczeniową nad pracą nad, nad pracą nad problemem. Hipnoterapia, która w tej chwili jeszcze funkcjonuje, znaczy funkcjonuje jako, jako, jako aktualna, jako, jako ta, która jest najczęstsza na, na rynku, to jest hipnoterapia, która pracuje na emocjach, czyli docieramy do emocji związanych z nożem, z nożem rzeczonym. Natomiast hipnoterapia, w której ja gdzieś tam poruszam się i której ja jestem zwolennikiem, to jest hipnoterapia, która wchodzi głębiej w ten proces, a mianowicie poniżej tej emocji docieramy do potrzeby, która została niezaspokojona. I tak na przykład w przypadku, w przypadku tego noża, jakie to mogą być potrzeby, jak myślicie?
Jak? Tak, ochrony życia, no, tak, zachowania życia, instynkt. Eee, schodzimy do poziomu potrzeb, wyjaśniamy, uświadamiamy podświadomości, jakie potrzeby jej zostały naruszone albo niespełnione i ona w tej chwili, w tym momencie wypracowuje sobie, umysł wypracowuje sobie nowe strategie. Kto z was ma strategię focha? <laughs> Okej, okej. A jaka to jest strategia, jak myślicie? Bo to jest strategia umysłu, tak? Czemu ona ma służyć? Jak? Obronie? To jest taka... <laughs> Okej, to jest taka strategia, tutaj jestem, zauważ mnie, tak? Coś mi jest nie tak, no ale, ale ja ci nie powiem, co jest mi nie tak. Domyśl się, tak, tak. No przecież jak kochasz, to się domyśl. Nie? Zobaczcie, jakie to jest śmieszne. Na poziomie takim, kiedy mówimy o tym świadomie, przecież to jest kompletna bzdura. Natomiast na poziomie codziennym, w relacjach, to <laughs> jak najbardziej fajna strategia, tak? A jak myślicie, skąd ona się wzięła? Tak, tak. Potrzeba uwagi akurat tutaj jest, tak. To jest strategia, która jest strategią tak naprawdę czteroletniego dziecka, trzyletniego dziecka. Kiedy trzyletnie dziecko zarzuci focha na mamę, to mama robi wszystko, żeby to dziecko później jakoś odfoszyć. Ale to jest strategia, która się kompletnie nie sprawdza w przypadku osoby dorosłej. W przypadku osoby dorosłej. Z czym my tutaj pracujemy z hipnoterapią? Docieramy do źródła strategii, pokazujemy źródło strategii i umysł podświadomy w tym momencie mówi sobie, aha, okej. Z punktu widzenia trzydziestoletniej kobiety ta strategia jest kompletnie bzdurna. To dlaczego ja ją stosuję? Prawda? Hipnoterapia ma bardzo fajne zastosowanie w, w terapiach uzależnień. Natomiast, słuchać mnie, tak? Bo ja nie słyszę. Natomiast y, hipnoterapia jest, hip, jest terapią wspomagającą. Jeżeli ktokolwiek wam mówi, słyszycie od kogoś, że hipnoza czy hipnoterapia cokolwiek leczy, to powiedzcie mu, że kłamie, bo hipnoterapia niczego nie leczy. Hipnoterapia jest terapią wspomagającą, równoprawną, równoległą do różnych innych. Jeżeli ktoś wam mówi, że nie idź do lekarza, bo ja ci hipnoterapią wyleczę kurzajkę na nosie, to kłamie po prostu, zwyczajnie kłamie. E, tak, możemy dotrzeć do emocji, które są u źródła, tak, tak. Natomiast nigdy nie jest to tak, że to jest jedyne panaceum na wszystko, bo to jest metoda, która ma pewne swoje ograniczenia. To jest metoda, która z punktu widzenia psychologicznego nie jest nawet terapią krótkoterminową, tylko ultrakrótkoterminową. Bo to jest metoda, z którą praktycznie nie pracujemy na zaburzeniach osobowości. Pracujemy...
W internecie dziewczyna dziewczynie radziła, że aby schudnąć, To musi udać się właśnie do hipnotyzera.
Są metody pracy z redukcją, z redukcją wagi ciała, jak widać po mnie, prawda? Są metody pracy, natomiast to nie są metody pracy, które są jedyne. No jeżeli chce się schudnąć, a siedzi się przy grillu, prawda, i popija piwem i myśli się, że jak się pójdzie na hipno, to się schudnie, to, to, to nie jest prawda, to nie działa tak. To nie działa tak. Faktycznie jest to dobra metoda do zmiany przekonań i tutaj odpowiadam na twoje pytanie, jeżeli y, idziesz do hipnoterapeuty, to są metody na to, żeby zmienić przekonania i nawyki na przykład, tak? To możemy zrobić. Ale nie możemy spowodować to, że organi- podniesiemy, podniesiemy na przykład temperaturę ciała y, po to, żeby, żeby część wody z niego odparować. Nie, to nie, to nie. W, metod- w, w leczeniu uzależnień my traktujemy hipnoterapię jako metodę wspomagającą i to jest metoda jak najbardziej skuteczna, ponieważ pod uzależnienie jako takie podpina się całe mnóstwo różnych innych problemów. Kto z Was jest psychologiem albo pracuje gdzieś tam terapeutycznie? Okej. W każdym razie, no możecie mi wierzyć, jest podpięte całe mnóstwo różnych problemów. To są problemy począwszy od dzieciństwa i to wszystko musimy podczas terapii długoterminowej wypracowywać od nowa. Natomiast my hipnoterapią potrafimy na przykład spowodować to, że zmieni się twój stosunek do czegoś, że będzie ci łatwiej przebaczyć swoim bliskim, że będzie ci łatwiej spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy. To możemy zrobić i to jest bardzo uleczające, uzdrawiające. Natomiast nie jest to jedyny sposób, nie jest to, nie jest to w ogóle sposób jako jedyny do, do leczenia, do leczenia uzależnień. Okej. Okay. Chciałbym, żebyście, żebyśmy trochę skorzystali z tego, żebyście skorzystali trochę z tego. Popytajcie mnie może, bo ja tutaj na temat uzależnień praktycznie powiedziałem, jak to działa. Możecie mnie popytać o narzędzia, albo możemy sobie mały eksperyment zrobić hipnotyczny, chcecie? <laughs> Okej. Słuchajcie, nie będzie bolało, nikt nie zostanie kurą. Kogutem też nie, niech się nikt nie robi sobie nadziei na to.
Znaczy tu pan Piotr chyba chce nam zaproponować mały trans hipnotyczny, ale w żadnym wypadku to nie będzie, że będziemy mieli ślinotoki i, i zero świadomości, tak? To jest jedynie ta taka podróż do wnętrza siebie, nie mamy podkładu muzycznego.
Nie, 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 to nie, o, pozwól mi. To nie chciałem wam, nie, nie śmiałem wam proponować transu grupowego, bo nas jest dużo i być może nie wszyscy są przekonani do tego. Natomiast chciałbym wam zaproponować taką małą zabawę. Nie wiem, czy wiecie, co to są pierścienie Wenery. Wiecie? Magicy od chiromancji, czyli od tych y, y, linii papilarnych, mówią, że to są te y, takie pierścienie, które są tutaj. Każdy ma, tak? Ma, czy komuś brakuje? Nie masz? <laughs> Sorry.
Okej. Macie? Znalezione? Dobra. Słuchaj, doskonale o tym wiesz. Zaraz się będziemy bawić. Doskonale o tym wiesz, że ciało ludzkie jest niesymetryczne, prawda? Jak staniesz przed lustrem, to się okaże, że jedna część jest mniejsza niż druga albo jakaś troszeczkę inna, czyli jest niesymetryczne. W związku z tym przyłóż do siebie ręce w ten sposób, żeby pierścienie Wenery się ze sobą stykały. Idealnie równo, na dwóch rękach. Masz, masz, zobacz. Tak, tak. Żeby te pierścienie do siebie w ten sposób przyłożyć. Mamy? Złóż ręce wzdłuż siebie i zwróć uwagę, że jeden z palców jest krótszy. Jest. Jest? Masz? Połóż sobie rękę z krótszym palcem na ławce. Połóż sobie, tak, ok. Z krótszym palcem. Tak. Możesz położyć obie ręce oczywiście, ale proszę, proszę cię. Ok, jesteśmy gotowi? Dobra. Połóż sobie obie ręce na siebie przed ławkę. Na, na początek mniej gadać, będzie więcej słychać. Połóż sobie obie ręce przed siebie na ławce. Ok. I troszkę ciszej, bo to jest praca, która jest pracą, pracą z koncentracji. Skoro położyłaś, położyłeś sobie rękę, ręce przed sobą, zwróć teraz uwagę i skoncentruj sobie swoją uwagę na koniuszku palca krótszego. Na koniuszku krótszego palca. Właśnie tak. Zwróć uwagę na końcówkę krótszego palca i wyobraź sobie, że ten palec siłą twojej woli zaczyna się wydłużać. Właśnie tak. Im bardziej patrzysz na ten palec, tym bardziej on siłą twojej woli się wydłuża. Właśnie dlatego, że się na niego patrzysz. A skoro na niego patrzysz, ten palec siłą twojej woli zaczyna się wydłużać coraz to bardziej i bardziej. Właśnie tak. Właśnie tak. Jeszcze bardziej i bardziej. A teraz proszę złóż ręce tak samo, tak jak przedtem składałaś, składałeś i zobacz, co się stało. Okej. To był właśnie twój pierwszy trans hipnotyczny w życiu, najprawdopodobniej.
Komu się wydłużył palec? Ok? Ok. Słuchajcie, zasadniczo są dwa rodzaje, rodzaje, może źle powiedziane, dwa podejścia do, do hipnozy. Część z nas jest, część z nas ma potrze- dużą potrzebę samokontroli, kontroli zewnętrznej i to są osoby, które nie podążyły za moim głosem i mają do tego prawo. Część z nas chciało się trochę zabawić i podążyła za moim głosem i tym palec urósł. Prawda? To, co w tej chwili zobaczyliście, to jest jeden z fenomenów hipnozy, który nazywa się halucynacje pozytywne. Halucynacje pozytywne to jest, są fenomenem hipnozy, one występują również w innych stanach umysłu, ale w hipnozie występują jak najbardziej. Halucynacje pozytywne występują wtedy, kiedy widzisz coś, czego nie ma. Negatywne wtedy, kiedy nie widzisz coś, czego jest, co jest. Możemy zasugerować, żeby ktoś na przykład nie widział, nie wiem, czegoś, lodówki albo krzesła. Ale jak nie widzisz krzesła, to podświadomość nigdy twoja nie pozwoli na to, żebyś przewrócił się o to krzesło. Tylko jak będziesz chodzić po domu, to nigdy nie trwa krótko, bo to są krótkotrwałe efekty. Będziesz chodził po domu i będziesz chodził wszędzie, tylko nie w miejscu, gdzie to krzesło stoi. Także, także tutaj nie ma żadnych cudów, czyli podsumowując, hipnoza nie jest, nie, nie, nie czyni cudów. Troszeczkę oszukuje czasami, omija pewne, pewne funkcje umysłu, a mianowicie umy, omija krytykę, o którym Aga przedtem tak samo wspomniała. Podsumowując, bo do tego dążyłem, hipnoza jest jedną z metod, która podobnie tak jak alkohol, podobnie tak jak inne używki, środki psychoaktywne, oszukują, omijają krytyka, omijają krytyczną funkcję umysłu. Dlatego jest tak silna, że jeżeli pozwolisz sobie na proces hipnotyczny, wejdziesz sobie w stan hipnozy, możesz ominąć funkcję krytyczną umysłu i pod spodem zmienić to, tego robaka wyrwać, który tam ci się w dzieciństwie bardzo często wkradł i siedzi i który mówi ci: nie wiem, nie potrafię, nigdy mi się to nie uda, bo ten to jest taki, a ja jestem taka i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie w tyle, ile umysłów, tyle robaków każdy z nas ma. Ja też. Każdy z nas ma.